Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie wagi. Horoskop na lipiec 2025 roku. Horoskop dla wag. Horoskop dla wag. Zobaczmy, co dobrego w lipcu idzie do tego znaku. A, przełożymy. Przełożę karty, zobaczymy. Słuchajcie, drogie wagi, idzie jakaś współpraca do Was, dodatkowa. Całe to przedsięwzięcie, tak, stała praca ze świata. Słuchajcie, to może być tak, że kończy się jeden cykl jakiś, coś dopinacie na ostatni guzik, ale ma to charakter taki, nie to, że idziecie całkiem w nowe, tylko jakby zakończenie tego czegoś od razu niesie ze sobą możliwość współpracy. Tak? Czyli taka albo współpracy z zagranicą, pewnie wiele osób ma takie kontakty. I tu dobre wiadomości, karta sukcesu jest przy tym pomyśle i jest propozycja współpracy. Być może ta propozycja, ona nie będzie dotyczyć, nie wiem, czegoś takiego, że nagle dyrektorem zostajecie albo tam w ogóle jakimś prezesem czy kimś, ale to będzie taka propozycja współpracy z możliwością uczenia się nowych rzeczy, uczenia się od kogoś i to jest takie gładkie, tu nie ma takiego pach odcięcia, no przynajmniej w tych kartach jeszcze nie widzę, tylko dostajecie informację i to jest taki efekt, wow, oni mi zaproponowali współpracę. No dobrze, ale ja muszę coś ogarnąć, coś jakby dopiąć na ostatni guzik, żeby to była kontynuacja tej jakby pracy, no bo jest ósemka denarów, to jest karta stałej pracy, a niewykluczone w ogóle, że ta stała praca będzie gdzieś daleko. To jest albo, no wiecie, teraz taki świat jest skonstruowany, że nie trzeba się od razu przeprowadzać i jechać, tak? Możliwe jest no, takie online, coś tam, coś tam, ale może być tutaj właśnie ten dystans, tak? Zatem, drogie wagi, co dla Was? No proszę, kursy, szkolenia. Co dla Was? Co dla Was? Co dla Was? Na pewno przed Wami wybór, tak? Czyli od to, o czym mówiłam, możliwość tej współpracy może być jakiejś nowej, więc tu jest karta wyboru. Może być wybór również taki, że jeżeli macie dyskomfort edukacyjny, tak?
Czyli, no nie wiem, jesteście jedną, jedyną osobą, która nie ma skończonego jakiegoś tam szkolenia i czujecie się przez to źle, gorzej. To teraz macie wybór. Możecie nadrobić właśnie to coś, żeby czuć się jak arcykapłan. Czyli mamy tu element nauki, szkolenia, podnoszenia kwalifikacji, wiedzy, czerpania garściami z wiedzy innych osób i myślę, że dobrze byłoby się zastanowić nad tym. No co jeszcze? Zobaczę, co dla Waszego domu, bo tu są emocje, dom. Zmiana domu. <clears throat> Zmiana domu jest koło fortuny. Jeżeli chcecie, to możecie dokonać radykalnej zmiany miejsca zamieszkania. I to będzie bardzo dobra decyzja, bardzo dobra. Super, no jeśli to wykorzystacie, moi drodzy, no co ja mam tu mówić, sprawy domowe, słońce, śmierć, koło fortuny. No, czyli jest transformacja. No, też może być tak, że ktoś na przykład chce budować dom albo remontować dom, coś do remontu. Bardziej w karcie śmierci to jest takie odnawianie, tak? Upiększanie, odnawianie. To też możecie wejść w taki projekt w lipcu. <clears throat> Nic tutaj nie jest przesądzone, to wszystko zależy od Waszej decyzji. Karta kochanków dla Was mówi właśnie o tym wyborze. Czy chcecie arcykapłanem być, tak? Czyli mieć wiedzę, status, czy czuć się piątka denarów jak po prostu odrzucony człowiek, tak? Więc tu należałoby właśnie zaczerpnąć z wiedzy i mądrości innych. No może od kogoś starszego od Was, no też niewykluczone, tak? Powiem Wam jeszcze, że <clears throat> ta zmiana, transformacja tego domu, oczywiście to nie dla wszystkich wag, może wynikać również z wejścia w jakieś relacje trójkątowe. I będzie taki w Was dylemat, czy zachować się odpowiedzialnie, arcykapłan, czy odrzucić, tak? Tę, nie wiem, pierwszą osobę czy drugą osobę, obojętnie. Ale poczucie takiego odpowiedzialnego zachowania się, godnego, myślę, że tutaj zwycięży, tak? No dobrze, zobaczmy, co w pracy.
W pracy, słuchajcie, w pracy karty pokazują, że chcecie podjąć jakąś decyzję w pracy, ale macie dwie dwójki, dwójka buław i dwójka mieczy. Ale boicie się podjąć tej decyzji. Bo co? Bo brakuje wiedzy, szkolenia i to Was troszeczkę przeraża, no bo karty pokazywały możliwość jakiejś współpracy, tak? I Wy tutaj w karcie Wisielca macie taki, konieczne jest zyskanie takiego właśnie zmiany punktu widzenia, podejścia do całej sprawy inaczej. Bez strachu, lęku, bez takiego strachu, że boję się popełnić tych samych błędów. Tu będzie konieczne podjęcie decyzji, a tej decyzji boicie się podjąć. No kółko się tutaj zamyka, tak? Bo być może zmiana pracy, czy ta decyzja wasza łączyłaby się ze zmianą domu też. No ale tu idzie ku zakończeniu, słuchajcie. Coś idzie ku zakończeniu w tej waszej pracy. No. Tylko potrzebna jest zmiana perspektywy. Z jakiego szczebla, tak? Patrzycie na to wszystko. Może boicie się, że trzeba się będzie czegoś jeszcze uczyć i że wasze kwalifikacje, znowu wracam do tego, że wasze kwalifikacje są niewystarczające, ale skupiłam się za bardzo na pracy, tak? Jakie są tutaj dla... No a z buław, no bierz to. No bierz. Dla Was karta świat, a z buław szóstka kielichów. Na pewno sprawy rodzinne tutaj się pokazują, żeby zwrócić uwagę, tak, na pozamykanie jakichś spraw rodzinnych. Jest as buław, czyli bierz tę okazję, która się nadarzy, bo jakiś cykl w Waszym życiu w karcie świat dobiega końca. Ale karta świat ma to do siebie, że zamyka drzwi, a otwiera okno. Po to, żeby lecieć wyżej, dalej, robić więcej na wyższym poziomie i otworzyć się właśnie na ten powiew nowości w asie buław. I ja myślę, że ten cały dylemat tu będzie dotyczyć właśnie Waszej pracy i Waszego podejścia. No bo karta Wisielec, zyskaj oświecenie, pomyśl inaczej.
Nie działaj jak koń z klapkami na oczach. Być może ta decyzja, której nie chcesz podjąć, ona wywoła skutki związane z waszym domem, tak? Miejscem, gdzie żyjecie i boicie się, no nie wiem, biedy, odrzucenia przez kogoś, bo weźmiecie coś nowego, bo pójdziecie dalej, bo rozwiniecie skrzydła. Nie wiem, kto do kogo miał mieć o to pretensje. Natomiast no, jeżeli chodzi o relacje, związki, słuchajcie, bo te trzy karty też o tym mogą mówić, no to coś tutaj ulega transformacji, zmianie. W ogóle to jakieś ciśnienie jest, jeśli chodzi o związki, na zmianę. No jedni mogą mieć ciśnienie, bo poznali osobę numer 2 i jest no teraz dylemat, którą osobę ja chcę wybrać, tak? Może być ciśnienie ze strony partnerki lub partnera na dokonanie zmian, tak? Ale wtedy razem. I konieczność was, to jest was, żeby zachować się zgodnie z zasadami i nikogo nie odrzucić, nie skrzywdzić. I być może lęk przed tym, żeby kogoś nie odrzucić i nie skrzywdzić, powoduje to, że właśnie w tej pracy jest jakiś problem i uciekacie przed podjęciem decyzji, bo to by była dla was taka bardzo rozwojowa sprawa. Ale w waszym mniemaniu to by skrzywdziło kogoś. A tu trzeba zmienić kompletnie myślenie. Absolutnie. Skorzystać. As buław i karta świat. Słuchajcie, no ja bym chciała mieć takie karty. Dziękuję bardzo.